No dzień dobry. Witam Cię serdecznie, jestem Maciek i dzisiaj Ci opowiem o strukturze mojego kanału, a także zaprezentuję Ci darmową grę. Serdecznie zapraszam. A więc po pierwsze, struktura kanału. Jak mniej więcej to będzie wszystko wyglądało? Więc to są bardziej takie tematy do zaznaczenia niż jakieś punkty konkretne, co będzie się zawierało, to o tym będzie za chwilę dopiero. Więc najważniejsze a propos tego kanału jest to, że w większości będzie to moja subiektywna opinia. Nic więcej. O tym proszę Cię, żebyś pamiętał za każdym razem, w każdej minucie mojego filmiku lub podcastu, jeżeli go słuchasz, bardzo mi miło. I jeżeli tak jest, naprawdę musisz o tym pamiętać, bo ja często będę powoływał się tutaj na ekspertów, będę tutaj często odnosił się do osób związanych z tematyką, ale często wiesz, jak to jest w świecie, tak? Z jednej strony jest jeden ekspert, z drugiej strony drugi ekspert, zawsze znajdzie się osoba, która ma inne zdanie. Ja to szanuję, aczkolwiek tutaj będzie moja subiektywna opinia. Musisz o tym wiedzieć. Druga rzecz to właśnie, że ta subiektywna opinia, postaram się, nie zawsze tak będzie, postaram się ją poprzeć albo przynajmniej okrasić tak jakimiś faktami, nauką, zdaniem eksperta. Zawsze postaram się poprzeć i postaram się, żeby zawsze, żebyś miał odniesienie w bio. Dobra, jak to już mam za sobą, to bardzo ważna rzecz. Jaka będzie ogólna tematyka? Żebyś wiedział mniej więcej, co znajdziesz na moim kanale. Po pierwsze, będzie to zdrowie psychiczne łamane na mindfulness, chociaż bliżej mi to zdrowiu psychicznemu będzie o tym dużo, bo będzie o wwo, o DDA, o psychoterapii, bo sam uczęszczam, opowiem Ci o tym na pewno. Będzie o hakach takich życiowych, jak poprawić swoje życie w dosłownie chwilę, nie kosztem całego dnia, nie kosztem, że pójdziesz na czteroletnią terapię, tylko drobne takie rzeczy, które często bardzo pomagają, mnie osobiście pomogły i znowu, wracając, subiektywna opinia będzie tu królować. Kolejna rzecz, będzie to rozwój osobisty, znowu z mojej perspektywy. Czasami będzie to zbyt ambitny, czasami będzie to leniwy, czasami to będzie rozwój osobisty po prostu jako rozwój osobisty. Będziesz powoli, powoli, myślę, poznawał to, jak ja myślę i jak działam. Będę na pewno bardzo dużo pokazywał Ci sam z mojego doświadczenia i mam nadzieję, że zaczerpniesz tego sam Ty, który to oglądasz lub słuchasz. Mam nadzieję, że jesteś na obu platformach. Jeśli tak, miło mi bardzo. Więc teraz pokażę Ci mniej więcej taki maluteńki, taką kropelkę przedsmaku tego, co wiem, albo przynajmniej tego, co ja uważam za słuszne przekazywać dalej. Więc chcę podzielić się z Tobą w pewną darmową grą. Jest to gra mindfulnessowa i nazywa się Zrozum. Polega ona na tym, że wybierz sobie taką sytuację, w której ktoś cię wkurzył bardzo, ktoś cię bardzo zasmucił, ktoś cię wystraszył, a potem się pewnie wkurzyłeś na niego lub cię rozbawił, ale bierzemy tą negatywną, powiedzmy, stronę, tak przyjmowaną i postaraj się w tym momencie, w którym już ma zacząć iść w ruch, napędzane koło emocji po prostu twojej, że zaczynasz się już nakręcać, to w tym momencie musisz się zatrzymać i zacząć myśleć, a raczej wymyślać alternatywną historię, dlaczego w pewnym sensie usprawiedliwiając, dlaczego dana osoba to zrobiła. Przykład mega prosty. Jedziesz sobie, jedziesz, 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 nagle bach, ktoś ci zajechał drogę. Ty nie, stop. I w tym momencie zaczynasz myśleć, może to jest kobieta, która właśnie dowiedziała się, że jej mąż jest w szpitalu. I Może to jest w tym momencie jakiś chłopak, który dopiero co wsiadł za kółko i dokładnie nie wie, bo wiadomo, jak jest z prawem jazdy i jak jest z wiedzą po zdaniu prawa jazdy. Masz jechać 50 na godzinę i tyle, nie? I jeżeli wymyślisz, uda ci się jednocześnie zatrzymać i wymyślić jakąś historię, to dajesz sobie, zbijasz sobie mentalną pionę i do tego dajesz sobie punkcik, zapisujesz go sobie na telefonie, na kartce, zostawiasz w głowie, to nie interesuje mnie. Głównie polega to na tym, że zatrzymujesz się i wymyślasz tą historię. To jest najistotniejsza rzecz, bo pomaga ci to często zrozumieć daną osobę, dlaczego mogła to zrobić, a nie od razu oceniać. Reszta zasad zależy od ciebie. Jeżeli stwierdzisz, że chcesz tą historię zapisać, śmiało zapisuj. Jeżeli stwierdzisz, że nie wiem, chcesz się z tą osobą tą historią podzielić, okej. Jeżeli chcesz po tej historii zapytać tą osobę, dlaczego tak zrobiła, okej. Grunt, żebyś człowieku znowu zatrzymał się, nie mówię ty kobieto, ty mężczyzno, człowieku, żebyś zatrzymał się i w tym momencie po prostu spróbował wymyślić coś. Ja miałem taką sytuację ostatnio. Jadąc autobusem, dziewczyna przede mną, która trzymała telefon w ręce i akurat patrzyła się na niego, wpadła na mnie i uderzyła mnie chyba łokciem, czegoś tak, bo autobus nagle ruszył. Miałem już się wkurzyć, ale w tym momencie właśnie udało mi się zatrzymać i stwierdziłem, wymyśliłem taką historię, że po prostu w tym momencie rozstaję się z chłopakiem, smutna rzecz bardzo, rozstaje się z chłopakiem i zupełnie nie myśli. Na jej miejscu myślę, że też bym nie myślał o tym, żeby chwycić się jakiejś poręczy czy uchwytu, żeby Żeby nie wpaść na jakąś osobę, bo są rzeczy ważniejsze, czyli to, że w tym momencie jej chłopak napisał, że z nią zrywa. I raczej w tym momencie nogę, Boże, ziemię się spod nóg usuwa, osuwa, nie wiem, jak to się mówi. Ale mniej więcej kumasz, o co mi chodzi. Najpierw zatrzymujemy się, a potem próbujemy wymyślić alternatywną historię, taką, która w pewnym sensie usprawiedliwia daną osobę. Nie chodzi o to, żeby wybielać ją, bo niektórych się po prostu nie da. Jak chcemy sobie na nich pokurwi, no, to robimy to po prostu. Więc to jest mniej więcej taki krótki odcineczek. Wiesz mniej więcej po tym, jak widzisz, mniej więcej co spotkasz na moim kanale i mam nadzieję, że raz czy dwa pykniesz sobie w swojej głowie w tą gierkę Zrozum i jeżeli tak, to mam nadzieję, że też podzielisz się z kimś z Twoich bliskich albo z osób w Twoim otoczeniu, która może albo tej gry potrzebować, albo z drugiej strony może się nią zajarać i jej się spodobać. Mam nadzieję, że tak będzie. Więc ja z Tobą będę się żegnał, ale jeżeli masz jakiekolwiek uwagi co do, nie wiem, montażu, co do wyglądu ogólnego tutaj, co do tego, jakie mogą być jeszcze pomysły zawarte na kanale, albo po prostu chcesz mnie zhejtować, pisz wszystko w komentarzu. Jeżeli chciałbyś zostać na dłużej, zapraszam Cię do zostawienia subskrypcji, no i wiadomo, kliknięcia dzwoneczka, wtedy nic nie przegapisz. I jeśli uważasz, że ogólnie ten materiał, to będę mówił chyba za każdym razem, jeżeli uważasz, że ten materiał może komuś pomóc lub ten materiał może być dla kogoś wartościowy, naprawdę gorąco zachęcam Cię, żebyś w prywatnej wiadomości wysłał to tej osobie. Ode mnie dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że podobało Ci się. Jeśli tak, zostaw lajka. Na razie.